Moi drodzy, witam was serdecznie, ja się nazywam Niklaus, to jest gra pod tytułem Syndrome. I spotykamy się tu w takiej niestandardowej sytuacji, albowiem chciałem tutaj przy okazji tej produkcji, która dzisiaj dostała sporą dwugigową łatkę, <clears throat> mianowicie uległa ta gra spolszczeniu. Po prostu zostały przetłumaczone nie głosy postaci, na szczęście, bo chociaż tutaj akurat kwestii mówionych nie ma za dużo, zostały przetłumaczone napisy z języka angielskiego na język polski. No i sytuacja, jak wiecie, z polonizacjami gier, no, wygląda przeważnie nie za różowo. Tutaj w sumie takie dobre przykłady polonizacji to nie wiem. Może mi czat podpowie teraz na streamie. Na pewno dobra polonizacja Battlefield Bad Company. Tak jedynka, jak i dwójka. No, Battlefieldy 3, 4 też całkiem nieźle. No, Tomb Raider. No, a reszta to tak raczej niestety, no, nie za bardzo. Nie za bardzo. W większości te spolszczenia albo nie pasuje ruch, prawda, ust do warg, albo napisy są jakieś w ogóle debilne, albo... No, to teraz patrzcie na to, moi drodzy. Popatrzcie na to. Wchodzimy sobie do maszyny do zapisywania. I co się ukazuje naszym oczom? Akt, czyli część, tak jak akty są na przykład w sztuce, w teatrze, czyli po prostu części filmu, gry, nie wiem, no filmu może rzadziej, w książce, w dramacie. Act został tutaj przetłumaczony na działaj. Jeżeli, prawda, tok myślenia wasz nie potrafi dojść do tego, jak to się stało, że słowo act zostało przetłumaczone na działaj, to już śpieszę z wyjaśnieniami. Prawdopodobnie jakiś translator, którego, prawda, do tego użyto, stwierdził, że angielskie słowo act w sensie czasownika, czyli act, po prostu działać, robić coś, czynność jakąś wykonywać. Act. No, niestety w tym znaczeniu tak jakby nie zadziałało. No. No już nie, nawet nie warto gadać o tym, że angielska pobudka została tutaj, czy awakening zostało przetłumaczone na budzenie i tak dalej. No cóż, jest to, powiem wam, jeden z pretendentów moich do nagrody za najlepsze spolszczenie kiedykolwiek.
Też pamiętam, że napisy w Call of Duty 1 były dobre, jak tam otoczyli żołnierze dom z Niemcami i jeden krzyknął „Light them up”, w sensie light them up, w sensie ostrzelać ich, a przetłumaczono to na oświećcie ich. No. To by było na tyle. Trzymajcie się i życzę wam więcej takich dobrych spolszczeń.